Aktualnie prowadzimy rekrutację na stanowiska techniczne, takie jak operator robota spawalniczego, spawacz, frezer C N C, tokarz. Posiadamy także sporo ofert dla branży automotive, blacharzy, lakierników samochodowych, mechaników ciężarowych. Dla naszych specjalistów, osób pracujących w dziale technicznym, oferujemy cotygodniowe wypłaty na konto, oferujemy jednoosobowe pokoje w domach, ubezpieczenie, wynajmujemy samochód, jeżeli jest taka konieczność do dojazdu do pracy. Współpracujemy z koordynatorami, którzy w razie e, jakiejkolwiek potrzeby są do e, Państwa dyspozycji. Jeżeli jesteś doświadczonym specjalistą z wieloletnim doświadczeniem na rynku, zapraszamy do zapoznania się z naszymi ofertami pracy. Jeżeli jesteś na początku swojej kariery technicznej i w dalszym ciągu chciałbyś pogłębiać swoją wiedzę i zdobywać nowe doświadczenie, także zapraszamy do kontaktu z naszą agencją i postaramy się znaleźć ofertę, która będzie spełniała Twoje oczekiwania. Jesteśmy przekonani, że wspólnie znajdziemy najlepszą dla Ciebie ofertę. Zapraszamy do kontaktu z nami i zapoznania się ze szczegółami ofert pracy.